O, dobry pies, chodź, siadaj ładnie. Siadaj, zostań. O, jest Wasko. Czekaj, Wasko, dobry pies, brawo. Dobra, wolny. Pies jest za szybki. Za szybki jest, zgubił już Waska.
Tak naprawdę to on wcale nie jest za szybki, tylko nie może śledzić zwierząt, tylko ludzi i pojazdy śledzi. I właśnie dlatego tak to wyszło, że mojego psiaka nie mógł złapać. A tymczasem zapraszam do obejrzenia pięknego Podlasia nagranego dronem DJI Mini 4 Pro. Na początku swoich sił próbowałam w polach, ponieważ było najprościej, najłatwiej, bez żadnych przeszkód. Później było już trudniej, ale to już w następnej części filmu będzie na podwórku i wesoło nie będzie. No, także miłego oglądania życzę.
A już wyczuwa czujniki, czyli niżej już nie da rady. Ale bym chciała tak właśnie nisko, żeby leciał. Między polami.
No, a teraz będzie wyższy level. Chciałam poćwiczyć sobie mijanie różnych przeszkód, takich jak drzewa, różne pojazdy, budynki. Nie było tak źle. No, przynajmniej na początku. Ale nie będę na razie nic mówić. Powiem tylko tyle, że na słupie zostawiłam sobie kamerkę DJI Action 5. No, chciałam zrobić sobie krótkiego timelapsa zachodu słońca. To może na końcu się pochwalę tym, jak mi w miarę wyjdzie.
No i tutaj nie mam pojęcia, jak to się stało, ale miałam uruchomiony tryb sport i miałam takie wrażenie, jakbym własną głową uderzyła w ten właśnie słup. Pozbierałam wszystkie te kawałeczki. No i co? I dron odesłałam. Skorzystałam z usługi DJI Care i po 7 dniach otrzymałam zupełnie nowy dron. No i cóż, tym razem będę latać ostrożniej.